Co najbardziej pamiętasz z tej edycji, w której brałeś udział?
Co najbardziej pamiętam? Na pewno telefony do rodziców. Po właśnie dwóch tygodniach tam przebywania w izolacji, bez dostępu do świata zewnętrznego, mieliśmy możliwość, żeby zadzwonić do rodziców. Pamiętam właśnie, że no, każdy chyba się rozkleił wtedy, więc to na pewno był taki wyjątkowy moment. No i chyba moment nagiej sesji, bo jednak też były to dosyć spore emocje.
Czy to było trudne dla, dla ciebie?
Tak, tak. Muszę przyznać, że tak. Przed wyjściem jeszcze w ogóle tam na pustynię, bo na pustyni była ta sesja. E, myślałem, kurczę, to jest tylko ciało, w zasadzie wszyscy mamy praktycznie takie samo i nie ma się czego przejmo- czym przejmować. Gdy mieliśmy ściągnąć te shorty i tak naprawdę stała przy nas ekipa, gdzie liczyła około piętnastu do dwudziestu osób, to jednak taki stresik się pojawił. Na szczęście uczestnicy nie widzieli się nawzajem. E, było, był tylko taki mały przypadek, gdzie Ada faktycznie chciała, żeby Klaudia z nią pojechała, ale ostatecznie zrezygnowali z tego pomysłu, no bo jak właśnie wiadomo, Ada e, no, miała troszkę ciężej niż inni.
To w takim razie na, na takiej sesji kogo się najbardziej wstydziłeś, jeśli było piętnaście osób?
Um, myślę, że dosyć stresujące było stanięcie przed panią Asią rozebranym, panią Asią Krupą. Um, no i też dosyć niekomfortowe było to, że cały czas kamera latała za mną praktycznie, więc faktycznie nie dało się przykryć.
Czy po takiej sesji były jakieś komentarze od tej ekipy?
E, Nie, nie, zachowali się bardzo profesjonalnie, w zasadzie cała ekipa. Mieliśmy też do czynienia z psychologami na planie, więc faktycznie zadbano nas tak, żeby wyszło to jak najlepiej.
No siema, tu Wiki. Jeżeli spodobał wam się wywiad, to subskrybujcie przeambitni kropka p l.